Karta na dziś, którą dla Państwa wyciągnęłam, to dziesiątka, czyli duża dziesiątka w Wielkiej Arkanie, czyli koło fortuny. E, powiem Państwu tak, no, y, prawda jest taka, że dzisiaj przy tym, przy tej dacie dwudziestego szóstego kwietnia, przy sobocie, właściwie możliwe jest wszystko, tak? Bo jest możliwe, że Państwo osiągną sukces i możliwe, że Państwo coś, Państwu coś ucieknie. Tak naprawdę to jest karta, która namawia do tego, abyście Państwo przede wszystkim nie tkwili w domu, abyście Państwo wyszli na zewnątrz, abyście Państwo mądrze korzystali z czasu. I jeszcze jedno, jeżeli Państwo się uczą w tej chwili czegokolwiek, to jest to bardzo dobry czas, niestety, żeby zostać w domu właśnie i pogłębić wiedzę, bo to daje niewątpliwie prognostycznie Państwu bardzo dobre, dalekosiężne rozwiązania. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.